Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na czytanie, w którym przyjrzę się temu, za co pokochała Cię osoba, którą masz w głowie, o której myślisz. Jeżeli jesteś aktualnie singielką, singlem, możesz pomyśleć o przyszłym partnerze, przyszłej partnerce i sprawdzić właśnie, no, jaki tutaj będzie powód tego zakochania, co sprawi, że ta osoba w jakiś sposób oszaleje na Twoim punkcie. Także niezależnie, czy znacie tego kogoś, czy jeszcze nie, możecie tutaj odnaleźć tą energię. Wybierajcie kamień bądź grupę i zaczynamy. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także no, nie wszystkie te cechy musicie odnajdywać w sobie. Bierzcie to, co pasuje do Waszej osoby, do Waszej sytuacji, a resztę po prostu zostawcie. Jeżeli interesują Was czytania indywidualne, to pozostawiam maila pod tym filmem i wówczas zapraszam do kontaktu. No właśnie, i teraz zobaczmy, tak? Tak jakby w czym zakochała się osoba, o której myślicie, którą macie w głowie. Być może myślicie o przyszłym partnerze, partnerce. Przede wszystkim, no naprawdę, ta osoba ma cudowny, wręcz ja bym powiedziała, taki wyidealizowany obraz Was w swojej głowie, w swoim sercu. Oczywiście nie twierdzę, że tacy nie jesteście. Tutaj rysuje się tak jakby na pierwszy plan wysuwa się to, że Wasza osoba dostrzegła to, jak ogromne serce macie, jakimi jesteście empatycznymi, wrażliwymi osobami, takimi, które no naprawdę potrafią bardzo wiele, wiele zrobić, żeby pomóc innym, tak? Często być może zapominacie w tym wszystkim o sobie, ale jest to dla Was, tak jakby wydaje mi się, że ważne, ta osoba tak to dostrzega, że jest to dla Was ważne, żeby nieść tą pomoc, żeby wspierać innych ludzi. Być może również z tym związana być Wasza praca, tak? Niewykluczone. W każdym razie, no naprawdę, tutaj dla tej osoby jesteście istnym aniołem tu na ziemi, który przyszedł z jakąś specjalną misją Mam wrażenie, że to jest Wasza bratnia dusza. Więc nic dziwnego, że jest ta miłość i jest również chemia, tak? Bo oprócz tych wszystkich cech, które tutaj widzę, no to również Wy bardzo podobacie się tej osobie. Jest niesamowite przyciąganie. Wręcz prawdopodobnie aż iskrzy między Wami. Tak. No tutaj może powiem tak, jak się rysujecie w oczach tej osoby? Rysujecie się jako właśnie z jednej strony jesteście osobami, które wręcz chłoną wiedzę, które cały czas chcą zdobywać nowe doświadczenia, uczyć się czegoś nowego, które po prostu są tego życia ciekawe, tak? A jednocześnie mamy tu kartę mentora, więc być może Wy jesteście jakimś takim przykładem dla otoczenia, tak? Innym dajecie pozytywny przykład. Być może niektórzy z Was są nauczycielami, albo nie wiem, tutaj też niektórzy z Was mogą mieć dzieci. Możecie samotnie wychowywać dzieci i ta osoba dostrzega to, ile dobrego robicie, tak? I przy tym wszystkim, przy tych, bo zapewne no, również nie mieliście łatwego życia, bo tutaj widać, nawet jeżeli jesteście osobami młodymi, to już bardzo dużo zdążyliście tak jakby doświadczyć w tym życiu. A mimo wszystko tutaj no jesteście w stanie zachować taki spokój, opanowanie, nawet w czasach największego zagrożenia, tak? Tak jakby, no tutaj może ze względu na jakąś waszą wiarę w coś, może ze względu na to, że przykładowo, tak, w jakiś sposób jesteście uduchowieni i to daje wam spokój, i również ta osoba to dostrzega, tak, że wy jesteście czemuś oddani, czemuś bardzo wierni, tak, i tak jakby trzymacie się swoich zasad. Zapewne też tutaj ważne jest dla tej osoby to, że potraficie słuchać innych.
Nie ukrywajmy, nie każdy to potrafi, więc jest to dużą zaletą w <laughs> dzisiejszych czasach. Co jeszcze? No właśnie, możecie być osobami młodszymi, tak jak powiedziałam, ale równie dobrze możecie być również dojrzali, a mimo wszystko w głębi serca macie ogrom wrażliwości i tak jakby ta dusza, nie zrozumcie, tak, to nie chodzi, że macie młodą duszę, tak, ale jesteście młodzi, młode duchem. Tak jakby potraficie dostrzegać piękno w takich najdrobniejszych kwestiach. Cieszyć się być może potraficie z drobnych przyjemności. Mam wrażenie, że tutaj niewiele jest Wam potrzebne do szczęścia, chociaż część z Was na pewno żyje w pewnej obfitości. Ale nie dlatego, nie sądzę, żeby tutaj były osoby, które są bardzo na tą materię nastawione. No raczej ja tak tego nie odbieram. Ale tak, tu rysujecie się jako osoby zaradne, tak, niezależne, które dążą do tego, żeby osiągnąć swój jakiś cel, być może jakiś sukces, tak? Tak jakby macie w głowie jakiś tam plan, no i krok po kroku do tego planu dążycie. Tutaj w tej relacji, no pewnie nie u wszystkich, ale w tej relacji to mogła być swego rodzaju jakaś trudna relacja, która rozwijała się bardzo długo. Czekajcie. Rozwijała się bardzo długo. A wy mimo to nie straciliście zapału. Tutaj mogła być taka sytuacja, że nastał między wami jakiś nowy początek, albo nastanie, słuchajcie, tak? Co również ta osoba doceni. No mówię. Możecie samotnie wychowywać dzieci, więc na pewno nie przejmujcie się, bo ta osoba na pewno pokocha również wasze dziecko, dzieci. Być może tutaj jesteście bardzo osobami rodzinnymi, tak? I to też chyba jest ważne dla waszej osoby. Może być w niektórych przypadkach tak, że ta osoba uwielbia waszą rodzinę, na przykład, tak? Że świetnie się dogaduje z waszymi bliskimi.
Wrażliwość, tak, to już mówiłam. Może nawet w niektórych przypadkach dosyć wysoka <laughs> wrażliwość. Uczuciowość, empatia, ale możecie być takimi osobami trochę, które kontrolują swoje uczucia i emocje, że nie pokazujecie tego od tak po prostu. Potrzebujecie czasu na to, żeby kogoś poznać. I to również <laughs> podoba się Waszej osobie, bo mam wrażenie, że macie do czynienia z typem właśnie takiego łowcy. No. Ale to nie będzie do wszystkich. Może to Wy, jeżeli mówię do mężczyzn, to może to Wy jesteście właśnie typem łowcy, ale to też może świadczyć właśnie o tym, że tu tak jakby Wy nie boicie się niczego, tak? Że Wy naprawdę pokonaliście bardzo dużo przeszkód, tak jakby, żeby dojść do tego miejsca, w którym teraz jesteście. Więc no ciekawa jestem, czy odnajdujecie tutaj swój opis. A i ta osoba po prostu to zauważyła i w tym się zakochała. Fajnie. No, także czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2 w Waszym czytaniu. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także nie wszystkie cechy muszą pasować do Was, tak? Do Waszej sytuacji, do Waszej <laughs> osoby bardziej. Bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie, <laughs> jak zawsze. Jeżeli interesuje Was przekaz indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem i zapraszam do kontaktu. A przechodząc już do Waszego czytania, w czym zakocha lub zakochała się osoba, czekajcie, ściszę. Osoba, o której myślicie, którą być może również macie w sercu. Może pytacie o kogoś, kogo już znacie, albo z kim jesteście, albo tutaj zastanawiacie się, za co pokocha Was przyszły partner, partnerka. No więc tak, przede wszystkim, wiecie, no, nie znaczy, że Wy musicie gdzieś tam wszystkie te cechy mieć w sobie, tak? Wy możecie pewnych rzeczy nie dostrzegać, które dostrzega być może tamta osoba. Ona Was tak postrzega jako kogoś.
No, kogoś bardzo charyzmatycznego. Ja bym powiedziała osobę niezwykle czarującą. Osobę, która ma w sobie taką silną, romantyczną pasję, nawet jeżeli nie pokazuje tego od razu, nie pokazuje tego na zewnątrz. Tutaj być może spotkaliście się w jakiejś podróży albo gdzieś tam się przemieszczaliście i tak doszło do poznania tej osoby, ale no tutaj ta wrażliwa dusza ma odzwierciedlenie i jest i tak jakby w tym właśnie między innymi zakochała się wasza osoba, że gdzieś dostrzega to, jacy jesteście w środku, tak? Że jesteście osobami takimi bardzo szczodrymi, w niektórych przypadkach hojnymi, które chętnie pomagają innym, często bezinteresownie, tak? Tutaj, jeżeli tylko możecie, to dzielicie się z innymi tym co macie. Co tu jeszcze? A, słuchajcie, być może niektórzy z Was są na ścieżce bliźniaczych płomieni. To tu widać, że ta osoba może sobie nie uświadamiać, tak? Co to jest, jak to się nazywa, ale czuje to połączenie odgórne z Wami. Czuje, że Wy jesteście jej, jemu przeznaczeni. Więc trochę podobna energia <laughs> znowu co do jedynek. No ale jednak trochę inaczej to wygląda. Chyba że się zastanawialiście, którą grupę wybrać, to sobie obejrzyjcie. Co jeszcze? To, że jesteście osobami niezwykle pracowitymi, takimi skrupulatnymi w tym, co robicie. Gdzieś tam być może jest to godne podziwu dla tej osoby. To, że chętnie zdobywacie nową wiedzę, tak? Chętnie uczycie się czegoś nowego być może, albo po prostu jesteście takimi osobami, które interesują się wieloma rzeczami. I również Wy tutaj widać, że Wy też dzielicie się właśnie zdobytą wiedzą, tak? To, co gdzieś zasłyszycie, to co o czymś się dowiecie, to tak jakby dzielicie się tym z innymi ludźmi. I to też podoba się tej osobie. Ta sumienność, tak? To oddanie jakiejś sprawie, być może takiej wyższej sprawie, tak? Bo tutaj może macie jakąś misję, w cudzysłowie oczywiście, bo to nie musi być nic wielkiego, to może być wasza pasja, to może być coś związane z Z kwestiami zawodowymi, tak? Być może tutaj niektórzy pracują w ezoteryce albo mają jakieś dary i ta osoba to dostrzega albo o tym wie. W każdym razie Wy, tak jak powiedziałam, jesteście oddani jakiemuś przedsięwzięciu i tutaj nie ma mocnych, tak jakby nie uginacie się przed naporem innych, tak? Tylko idziecie do przodu, znacie swoje granice, potraficie walczyć o swoje, tak? Tak jakby wydaje mi się, że opinia innych nie ma dla Was większego znaczenia, a przynajmniej tak ta osoba <laughs> myśli. Być może zajmujecie jakieś wysokie stanowisko, albo, tak jak powiedziałam, macie tutaj predyspozycję do tego, żeby na przykład zarządzać ludźmi, tak? Żeby kierować nimi. Macie autorytet wśród innych. Ludzie Was lubią. Ludzie liczą się z Waszą opinią, z Waszym zdaniem. Możecie być też osobami, które kochają zwierzęta. Tak, możecie być bardzo, możecie pomagać innym właśnie istotom na ziemi. Dlatego no to też łączy się wszystko z taką właśnie wrażliwością, z empatią. No, wrażliwe z Was dusze. Być może również pięknie potraficie mówić o miłości, o uczuciach, tak? Nie boicie się mówić o uczuciach do drugiej osoby. Słuchacie swoich takich wewnętrznych instynktów. Co jeszcze? Co jeszcze? No słuchajcie, tutaj jeszcze przecież mamy ten archetyp Boga, tak? <laughs> Być może ta osoba gdzieś tam stawia Was na tym piedestale wręcz, ale też po prostu no, widzi, że jesteście współczujący, życzliwi, tak, dla innych mimo wszystko. Być może również, słuchajcie, to się może odnosić, szczególnie jeżeli słuchają mnie, ale to niekoniecznie, czy mężczyźni, czy kobiety, tak, ale do waszej fizyczności, tak? Jakaś taka atletyczna budowa ciała.
No, tu albo ta osoba po prostu dostrzega tę Waszą moc i siłę, tak? Którą możecie wykorzystywać dla dobra, tak? Bezinteresownie działając na rzecz innych. No i gdzieś tam tarot również daje potwierdzenie tych słów. Być może kochacie podróże, tak? Więc gdzieś tam mogą Was łączyć wspólne pasje, ale bo patrzę na kartę głupca, no głupiec może po prostu mówić o tym, że niezależnie od wieku macie w sobie tego młodego ducha, tak? Który jest, tak jak powiedziałam, ciekawy, otwarty na nowe doświadczenia. Kogoś, kto mimo wszystko nie boi się być może zaczynać od zera, tak? No bo każdy ma inną sytuację życiową z Was. Może tutaj jakieś blokady są na Waszej drodze a Wy, niezależnie od okoliczności, tak, tutaj macie w sobie tą moc, by zaryzykować, rzucić wszystko. <laughs> Także tak to wygląda, drogie dwójki. Jestem ciekawa, czy odnajdujecie w tym opisie siebie. Także dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Pa, pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Pamiętajcie, kochani, przekaz jest ogólny, także nie przejmujcie się, jeżeli nie wszystkie cechy gdzieś tam z Wami rezonują. Bierzcie to, co pasuje do Waszej osoby, do Was, tak? A resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. A jeżeli chodzi o to czytanie, tak, czyli w czym zakochała się osoba, o której myślicie, być może z którą jesteście, albo jest ważna dla Was. Możecie też pytać o kogoś takiego jak przyszły partner, partnerka, tak? Ktoś, kto ma się pojawić w Waszym życiu. No, powiem tak, nie chciałabym z Wami zadzierać trójki, bo tutaj rysujecie się bardzo konkretnie, ale no właśnie, wydaje mi się, że te cechy charakteru okupione były takimi trudnymi życiowymi doświadczeniami, tak? Wy, trójki, naprawdę wiele przeszliście i z wielu porażek musieliście, znaczy musieliście, no nie musieliście, tak? Ale gdzieś tam mimo wszystko podnieśliście się.
Jeszcze silniejsi niż wcześniej. Tutaj niektórzy naprawdę mogli mieć w życiu bardzo takie trudne, musieliście zmierzyć się, tak, z trudnymi doświadczeniami, bez wątpienia. Ale ta osoba, tak jakby tutaj, no wiadomo, pokochała Was za to, tak? Dostrzegła w Was to piękno. Wydaje mi się, że Wy również tak jakby przy tej osobie albo się otworzycie, albo otworzyliście się. Że tak jakby możecie czuć się bardzo zrelaksowani, pogodni, tak? Pewni siebie. Być może tacy jesteście. Tak jakby tego Was nauczyło życie, tak? I mimo wszystko, słuchajcie, nie ma tu jakiejś takiej zgryzoty, niezależnie od Waszych właśnie doświadczeń. Tutaj być może niektórzy pracują z energią, tak? Albo tu zajmujecie się w jakimś stopniu ezoteryką i gdzieś tam to tej osobie się bardzo podoba. To oddanie pracy, jakiejś pasji, być może pomagacie innym również dzięki temu, bo tak jakby mam wrażenie, że poprzez swoje doświadczenia możecie innym pokazywać drogę, którą warto zmierzać, albo w co warto uwierzyć, tak? Tutaj no raczej jest to przekaz dla osób, które są w jakiś sposób uduchowione. Niekoniecznie musicie być oczywiście wierzący, ale raczej jesteście na tej ścieżce, tak, tego duchowego rozwoju. I jesteście temu oddani. I również za to, znaczy i również w tym tak jakby zakochała się ta osoba. Właśnie w tym oddaniu. Temu, co robicie być może, temu, w co wierzycie, tak? Tak jakby pozbyliście się wszelkich negatywnych jakichś takich programów z przeszłości. Uwolniliście się od tego. I to wyraźnie widać w tym przekazie, że teraz podążacie za tym, co mówi Wam intuicja. Niezależnie od tego, co próbują Wam wcisnąć inni, tak? Bo widzicie więcej.
No, możecie mieć nawet jakieś takie dary jasnowidzenia. Także Was się nie da oszukać, trójki. Zdecydowanie. Wy zawsze dostrzeżecie jakieś kłamstwo, oszustwo. No i właśnie, i też, no mówię, w życiu codziennym może te tarcze takie ochronne cały czas macie uniesione, ale ta osoba pokochała Was, bo przy nim czy przy niej możecie te tarcze opuścić. Tak? Nie musicie być gdzieś tam nieustraszeni, nieustraszone. Być może w przeszłości spotykaliście się z jakimś wstydem, zakłopotaniem, ale te czasy już minęły. Także co tu jeszcze widzę? Co tu jeszcze widzę? No, możecie lubić sobie pogadać, tak? Tutaj taka, wydaje mi się, że jesteście osobami również bardzo komunikatywnymi i to też podoba się waszej osobie. Rysujecie się jako osoby nie tylko właśnie intuicyjne, ale mądre, które po prostu <laughs> w lot łapią, o co chodzi, tak? Naturalnie szybko myślą. No i mówię, tutaj macie taką zdolność, tak? Komunikowania się ze wszystkimi. Potraficie odsunąć emocje być może na bok i powiedzieć jasno i wyraźnie to, co macie do przekazania. Nawet jeżeli komuś się to nie podoba. No, także inteligencja, być może takie sarkastyczne poczucie humoru, jasność umysłu, to jest to, co ich kręci. <laughs> Tu dla niektórych być może jest to jakaś relacja w ukryciu, słuchajcie, ale niekoniecznie. Wy możecie być też takimi osobami trochę tajemniczymi, intrygującymi. I to się podoba waszej osobie. I też tak jakby ta osoba, no mówię, albo widzi, albo wie z waszych opowieści, tak, jaką drogę przeszliście, czy przeszłyście, że naprawdę dokonaliście ogromnej transformacji w waszym życiu. Być może straciliście kogoś ważnego też, tak? I Ale nauczyliście się mierzyć z tymi trudnościami, tak? I też odpuszczać to, po prostu czego wiecie, że nie możecie kontrolować. Bo mówię, no to wszystko dzięki temu, że naprawdę jest w Was ogromna intuicja. Być może sami, słuchajcie, nie zdajecie sobie jeszcze z tego sprawy, jaki potencjał w Was drzemie, tak? Bo wiadomo, każdy jest na, że tak powiem, na tym innym etapie świadomości, rozwoju duchowego. Także tak to wygląda. Nie wiem, co tutaj mogłabym jeszcze Wam powiedzieć. No, niewątpliwie nie można Wam odmówić tej siły, tak? Tej mocy wewnętrznej, takiej psychicznej siły, o. No, jestem ciekawa, jak to z Wami rezonuje. Czy odnajdujecie się tutaj w tym przekazie? Dajcie znać w komentarzu. I to chyba tyle. To, co chciałam, to powiedziałam. <laughs> Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa pa.